Jestem gościem od ciężkiej broni. A to jest moja broń. Waży ponad 150 kg i strzela pociskami robionymi na zamówienie za 200 dolarów z 10 tysiącami obrotów na minutę. Strzelanie z tej broni przez 12 sekund kosztuje 400 tysięcy dolarów. <laughs> O mój Boże, kto dotknął Saszę? No dobra. Kto dotknął moją broń? Niektórzy mówią, że mogą mnie przechytrzyć. Może. Może. Ale nie spotkałem nikogo, kto przechytrzyłby kulę. Ua! Ua! <laughs> Płaczcie dalej! <laughs> Płaczcie dalej.